Dobry, dzień dobry, za darmo prąd, za darmo prąd.
Coś, co wam powiem, co was zmiecie z planszy. Wylądowałem we Francji chyba pierwszy raz, tak, pierwszy raz w tym roku. Jesteśmy w Nantes, ale jeszcze czeka mnie jak półtorej godziny, jak nie 2 godziny w samochodzie, ponieważ jedziemy do miejscowości oddalonej o właśnie 2 godziny samochodem. Jest godzina 18:30, więc będę późno. Ale mam jeszcze ostatni posiłek, więc jeszcze jestem, powiedzmy, w miarę najedzony. Chociaż jem aktualnie 2600 kalorii. Jest ciężko, ale jest fajnie. O, odbiera ekipa tutaj. O,
Dzień dobry, dzień dobry, za darmo prąd, za darmo prąd. Dobrze, dobrze.
Za darmo prąd.
Welcome to France, brother. Welcome to
Yo. Powiem wam, że zazwyczaj potrafią za granicą, jak jestem, ludzie jakieś takie brzydkie słowa po polsku. A tutaj pierwszy raz słyszałem za darmo prąd, więc... <laughs> Ciut w aucie pospałem. Spoko, przyjemny chociaż hotel. Opa. O! Jaki ładny widok, patrzcie Państwo. Nice, nieźle, fajnie. Ale kąpać się nie będziemy, bo to zabiera dużo energii. Mamy turniej 1 na 1, samo w konkursach wsadów. Jak nie jest coś jasno określone, no to są potem spięcia, nie? Jutro podejrzewam, że będzie to samo. Umówimy się na jakieś 3 próby, a będzie, no, wiadomo. I wywiadzik pewnie będzie. Ale tutaj jest klima, a tam nie ma. Jeszcze rozgrałem taki All-Star Game, już jest 21, a ja zaraz chwilę obejrzę i lecę się ogarniać do hotelu. Wstałem o 6 rano, więc cały dzień tak naprawdę w podróży. Dzień dobry, w dniu konkursowym mamy prawie 12. Miałem budzik ustawiony na godzinę 9, żeby iść na śniadanie, ale stwierdziłem, że odpadam i spałem do 11:30. Wstałem, ogarnąłem się, zaraz zjem jakiegoś pewnie banana, potem lunch i do godziny 17:30, czyli do godziny konkursu, nie będę nic jadł. Ostatnio tak się wkręciłem, że stosunkowo mało jem. Kiedyś to było dla mnie nienaturalne i tak nie lubiłem robić. Wolałem zjeść na przykład 3 posiłki przed skakaniem albo czasem nawet 4, więc byłem bardzo napchany, a teraz gdzieś tak mniej po prostu staram się jeść. No i tak, fajny mam widok, z którego niestety nie skorzystam. Opa! Hop, hop.
Nie skorzystam, ponieważ jakbym wszedł do basenu, to bym się trochę zmęczył. Organizm by się trochę, nogi by się trochę zmęczyły, więc i na słońcu przebywanie też nie za dobre, więc odpuszczam. No, konkurs 11:30, więc lecimy z tematem. A, co do konkursu samego. Dziś startuje Guido P, został tutaj zaproszony Chris Staples i trzecia osoba imienia, które średnio kojarzę, chyba Degnan, tak mi się wydaje, albo taki ma nick na Instagramie, który startował w Amsterdamie miesiąc, półtora miesiąca temu, jakoś tak. Taki wysoki, czarny, chudy. To jest on i ja. Więc są cztery osoby. Zasady z tego, co się orientuję, podobne jak na FIBie, czyli 3 wsady i potem 2 wsady w finale, tak? No i to jest właśnie utrzymanie formy w podróży. Jak często wyjeżdżacie, no to ważne jest to jedzenie. Zawsze sobie jak jestem w stanie, no to biorę jakiś apartament, gotuję coś, żeby mieć kuchnię. Natomiast tutaj na wyjeździe jest na przykład niedziela, jest wszystko zamknięte i przynieśli mi kurczaka z ryżem. Hop, tylko tego ryżu jest z 20 gram. <laughs> I kawał i kurczaka jest też dosłownie deko. Jakieś dziwne warzywa, których nawet nie próbuję. Wszystko zamknięte. I muszę iść szukać czegoś do jedzenia. 3 godzinki niecałe do konkursu i dowiedziałem się, że ekipa wszyscy balowali do 4 rano. <laughs> I teraz uwaga, coś co wam powiem, co was zmiecie z planszy. Prawda jest taka, że są tacy dunkerzy, którzy w niektóre miejscówki nie chcą przyjeżdżać, ponieważ wiadomo, że na przykład nie ma imprez i jest po prostu event i to tyle. Serio, tak jest. No, co mam powiedzieć? Ja nie imprezuję, nie piję, nie palę. To nie moja bajka. Zawsze jestem sfokusowany, zawsze chcę przyjechać na konkurs wsadów, dać z siebie wszystko, czy na pokaz wsadów i to jest moja robota. Reszta mnie nie interesuje. No tak, <laughs> także. Pora na Red Bullika i patrzcie, jaka fajna puszka z Maxem. Nieźle. Polska górą i lecimy z tematem. Konkurs za godzinkę. Widzimy się na boisku. No już się nie lubimy. I już się nie dogadamy. No.
La qui va souffrir aujourd'hui, donc on va attendre doucement. Aïe, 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 aïe. Aïe, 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 aïe.
Has to be 4 people, okay?
Là, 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 là. Aïe, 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 aïe. Il a décollé encore, hein. Aïe, aïe. Oh! Faites un cœur. Oh! Oh! Let's go! On applaudit. Guy, Guy, oh! Ça repart. Guy, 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 oh! Anthony. Oh! Behind the back. Oh shit. Oh! Applaudissez! S'il vous plaît, oh shit. Et c'est parti. Ouh. Allez, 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 allez. Oh! C'est parti. Oh! Free step oh! Oui, oui, applaudissez, s'il vous plaît, faites du bruit. C'est parti, c'est parti. Oh! Shit. Oh, on applaudit, on applaudit, on applaudit, on applaudit. Oh! C'est parti, c'est parti, c'est... Oh! Faites du bruit, faites du bruit, faites du bruit, faites du bruit. Faites du bruit. Bravo. Oh. Oh! Yes, sir. Let's go. On applaudit, s'il vous plaît. Et c'est parti. C'est parti. C'est parti. Oh! Aïe, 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 aïe. Vous savez de quoi il parle. Vous savez de quoi il parle. Oh shit. Oh shit. Faites un maximum de bruit, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Et le vainqueur du premier round. Faites un maximum de bruit pour Grabo, s'il vous plaît. Un maximum de bruit, s'il vous plaît. Bon, on va choisir qui va commencer pour la finale. Anthony. Oh! C'est parti, c'est parti. Oh! C'est parti. Oh! Oh là.
C'est parti. Ah, c'est parti. Oh! Un maximum de bruit, s'il vous plaît. Un maximum de bruit, s'il vous plaît. Oh! C'est parti. Ah! Et c'est parti.
Il a pas touché l'anneau là.
Si, la touche.
Hein? T'as pas touché, hein? T'as pas touché l'anneau.
Oh. Yes. Aïe, aïe. Et faites un maximum de bruit. Ouh. Parti. Oh. Parti. Oh. Applaudissez s'il vous plaît, c'est les derniers mecs, applaudissez. Faites du bruit, faites du bruit. Ça part en freestyle. Oh! Et là, c'est la 10. Bon, t'as quelque chose à dire là? T'as quelque chose à dire là, non? Non, vraiment.
O matko, słuchajcie, ale mega się jaram, że dostałem taki ten, taką statuetkę powiedzmy. Niestety statuetki nie było, a kurde, to jest najważniejsze w konkursie wsadów. Statuetka, to jest po prostu must have, ale poza tym mamy takie coś, mam taką koszulkę i to jest ręcznie robione. Także no mega się cieszę z tego akurat, że takie coś mam. Fajnie, cieszę się. O, podsumowanie w hotelu. Widzimy się w hotelu. Yo, dzień dobry, jest dzień kolejny, pora na podsumowanie, jednak nie dałem rady nagrać podsumowania z hotelu, więc mam nadzieję, że uda mi się tutaj na lotnisku, bo mam 6 godzin na przesiadkę, więc czekajcie chwilę, niech to minie. Ogólnie całe podsumowanie całkiem spoko, przyjemny konkurs, nie było jakichś nie wiadomo jakich fajerwerków, natomiast był taki spoko, myślę, poziom. Organizator chodził i mówił, że to był najlepszy konkurs od lat, więc z tego powodu się cieszę. Bo pamiętajcie, że na sam koniec to jest dla ludzi będących na miejscu, żeby była atrakcja, żeby było show, żeby dużo rzeczy się działo, żeby były celne wsady. To jest najważniejsze, bo historia w sumie sprzed dzisiaj, gdzie rozmawialiśmy na śniadaniu z organizatorem, który mnie odwozi, potem usiedliśmy sobie z godzinę czasu w sumie gadaliśmy.
No i mówi, że rok temu to był, i trochę się bał, bo rok temu to był najgorszy konkurs ever. Ja tak przez chwilę się zastanawiam, kurde, ale rok temu był Miller, był Tyler Curry, był Tan Gross, gdzie ci goście, no kurde, no kojarzycie ich z internetu, niesamowite rzeczy robią. Dan Gross gdzieś tam, to co odwala, to jest kosmos jakiś, scoop, 3-6 scoop z łokciem, jakieś inne powalone chore wsady. Tyler Curry tak samo, Miller, no to wiadomo, daje radę. Natomiast no, mówi, że były same pudła. Było w większości same pudła i był bardzo wnerwiony. Wręcz gdzieś tam z tego, co mi mówi, to nawet nie chciał gdzieś tam chyba zapłacić. No bo wiecie, ściąganie kogoś ze Stanów, płacenie za loty, za hotel, za wyżywienie, za wszystko, a na konkursie, wiesz, no same pudła. O, więc to jest takie, no, ciężki temat. Pojawia się dosyć spory problem, no bo jest fajnie w internecie, ludzie robią niesamowite wsady, a potem na zawodach niekoniecznie tak to wygląda. I w sumie teraz takie <laughs> pojawia się pytanie, jaki jest sens ściągania starszych, tych oldschoolowych dunkerów, którzy już te lata świetności mają za sobą? Mówię tu o Guy i o Chrisie, chociaż Chris do tej pory tak naprawdę no, dowozi temat, 3-6 pod nogą, czy tam nad osobami, no jeszcze daje radę. No i wiecie, i się zastanawiacie, po co przyjeżdżają, jak już lata świetności mają za sobą, po co zostają zapraszani. Natomiast wcześniej organizator mówi, że rok temu była straszna lipa i w ogóle nie dowieźli tematu ci, którzy powinni dowieźć temat, a w tym roku gość jest bardzo zadowolony. Więc to jest takie, no, trochę dziwne dla mnie. Trochę dziwne dla mnie, no ale tak jest. Bo pamiętajcie, że na koniec dnia właśnie macie 3 próby na zawodach i to jest wszystko dla ludzi będących tam. Bardzo często ludzie będący na jakimś wydarzeniu w większości przypadków pierwszy raz wsady widzą na oczy. Chyba że wiadomo, są tam jacyś koszykarze, ale ludzie, którzy przychodzą, w większości przypadków pierwszy albo drugi albo trzeci raz gdzieś tam widzą wsady na oczy. Więc oni chcą zobaczyć celne wsady, oni nie chcą widzieć, wiecie, jak ktoś próbuje niesamowicie, jaki trudny wsad, tylko chcą po prostu widzieć celne wsady. No i tak, wiadomo, fajnie jak ktoś spróbuje coś trudniejszego, natomiast no to musi być wyważone, że kurczę, trzeba dowieść jakieś podstawy, żeby to jakoś wyglądało, nie? Kolejna przerwa. Dobra, udało się. A więc w sumie dajcie znać, co o tym sądzicie. No bo jestem ciekaw waszego zdania. Właśnie z jednej strony mam podobnie, że no po co ściągać tą oldschoolową grupę osób, a z drugiej strony wiele razy widziałem, jak są super dunkerzy ściągani i jest lipa. I to jest takie, Dajcie znać w komentarzu. Ciekaw jestem. Polska górą. Pozdrawiam. Pozdrawiam z Frankfurtu, gdzie muszę siedzieć 6 godzin i Polska górą. Trenujcie ciężko, pozdrawiam, Grabo.